Hej, to jestem ja, HeeDer, i dzisiaj będę grał znowu w Half-Life dwa po jakimś długim czasie ogólnie. I no i ogólnie po prostu no, przechodzimy dalej Half-Life'a. I tak naprawdę to nie wiem, co powiedzieć. Zamierzam zrobić serię z każdej gry Half-Life'a. I teraz możemy przechodzić do odcinka. Jak pamiętam, chyba ostatni odcinek skończyliśmy o tutaj. Zaraz umrę. Um, dokładnie chyba w tym miejscu, jak pamiętam. Sam nie wiem. Bro, nie strzelaj we mnie, ja jestem tylko Gordonem Freemanem. Um, więc dobra, jak możecie zauważyć, um, trochę ten Half-Life się zmienił z ostatniego odcinka, ale to dlatego, bo jak wiecie, Half-Life, albo nie wiecie raczej, Half-Life dostał aktualizację, która wspiera y, warsztat Steam. I teraz można instalować mody bez instalowania modów przez jakieś ten. I mamy po prostu ładniejsze bronie, ładniejsze wszystko, więc no. O kurde, nie. Nie byłem gotowy na to. O. Dobra, więc znowu wchodzimy do sobie tego samego miejsca. Pamiętam, że już byliśmy tam dalej trochę. Dobra. Więc mamy bardzo fajne bronie, które nam się na pewno przydadzą. Musimy chyba użyć granatów, co wy na to? O. Nie, może najpierw trochę łomu. O. Okej. Okej. <laughs> Okay. Dobra. Dawno nie grałem Half-Life'a. Więc no. Mhm. A myślałem, że on przejdzie przez to. Tak, na pewno nie powinniśmy używać S M G na daleko. Ale tak naprawdę to jest M P pięć. M P siedem, M P siedem, what the fuck. M P pięć używali w Squid Game'ie.
Hmm. Teraz chyba mi się tylko zdawało, że pistolety są zawsze celniejsze. Okej. Hmm. Okej. Więc przechodzimy przez Half-Life'a. Okej. Chyba już tam nikogo nie ma. Jednak jest. Ale z jednym sobie poradzimy. <laughs> Okej. Dobra. Na pewno mi nie idzie najlepiej zabijanie ich wszystkich. <laughs> Ale... O Boże. Więc jesteśmy znowu na drodze. Prosto do Black Mesa. Black Mesa East, jak pamiętam. Mhm. Ta gra się robi <laughs> dosyć łatwa. Ale nie będzie na długo taka łatwa. Ponieważ niedługo... No, raczej każdy wie, co się dzieje w Half-Life'ie, prawda? Ale nie będę spoilerował.
No. Okej, nie mi... <laughs> Trochę się zwolniłem. Chyba dobrze w końcu tak odpocząć od tego tylko Robloxa na tym kanale. Poza tym, jak, jak coś... Um, co się właśnie stało? Um, robię drugi kanał, na którym będę robić totalnie innego typu content. Um, więc no, polecam wam zobaczyć, ponieważ nie chcę na tym kanale postować jakieś, jakieś dziwne rzeczy, bo ten kanał jest w większości od tego, że ja po prostu <laughs> gram w gry i jestem dobry. <laughs> To jest ogromny fałsz, nie jestem dobry. <laughs> E no. Raczej, raczej jakiegoś skilla tam mam. Okej. Okay. I szybko rewolwer. Powinien, nie powinienem marnować tej amunicji. Amuni- ta amunicja jest bardziej cenna niż... Nie wiem. <laughs> A, dobra tam. Dopiero co ją dostaliśmy, tą broń, więc oczywiście gra nam będzie dawała jak najwięcej amunicji do niej. <laughs> Pamiętam jak, jak kiedyś próbowałem nagrać tą część Half-Life'a. To krzyczałem jak mała dziewczynka, bo umierałem. Um. Okej. Dlaczego ich tutaj jest tak wielu? Tego nie wiem. Nie strzelaj we mnie. Hm. Dopiero co dostałem życie, a on już mi zabiera wszystko. Czy ja kogokolwiek trafiłem? Okej, wątpię. Wątpię, że to przeżyję za pierwszym razem. Albo... Okej, raczej nie przeżyję za pierwszym razem, albo przeżyję, nie wiem.
To jest jedna z najtrudniejszych części z tymi policjantami. Znaczy, no. Ochrona cywilna. A tak naprawdę to jest ochrona przed cywilami. Okej. <laughs> Ja stąd od razu uciekam. Poczekajcie, oni mogą... No. <laughs> Okej. A możesz o to strzelać, a tutaj gdzie ja stoję? Okej, on... Nie we mnie. No okej. <laughs> Dobra, muszę trochę... Muszę trochę uważać. Mam dziewięć życia. Tam jest. A nie, to jest tylko leczenie. <laughs> O, mamy sześć dziewięć zdrowia. <laughs> Okej. No. No. Dlaczego ja nie używam żadnych glitch? Poczekajcie sekundę. <laughs> Nie no, ale całe szczęście, że Counter-Strike z tych czasów, z których są te komendy konsolowe. I nawet w Counter-Strike'u drugim chyba dalej te same komendy są. Całe szczęście, że wszystkie komendy są z Source dwa i w sumie Gold Source, bo wszystkie tak naprawdę te komendy są z Gold Source'a. Okej. Chyba ta broń nie może być mniej celna. I bardzo szybko mo- możecie sobie użyć komendy z Source dwa, Source jeden. Po prostu Valve robi najlepsze rzeczy. Gdzie ja, gdzie ja mam iść? <laughs> No. Hmm. Uciekamy sobie stąd. Okej, znowu mamy helikopter. Hmm. Um, what the Sigma? Te bomby na mnie nie zadziałają. Tak jakby for real, for real. <laughs> Skull emoji. Ja to po prostu wytnę, typie, to jest takie nudne. Ja, ja nie chcę mówić, że to, że to jest nudne w złym sensie żadnym. <laughs> Bo oczywiście Valve zrobił <laughs> rewelację Half-Life dwa. Ale come on, bro.
Nie dało się tego zrobić dłuższym po prostu. To po prostu sobie płyniecie. Oni się spawnują. To ja rozumiem. Pierwszy raz, gdy Half-Life dwa wyszedł. Pierwszy raz, gdy grałem w Half-Life'a dwa. Damn, ta gra to było dziesięć na dziesięć. Typie. No ale teraz jak już wiecie, co się tutaj dzieje. I po prostu przez połowę nagrywania po prostu płyniecie, trzymając W i czasami skręcając. Hmm. Nie mówię, że jestem martwy, ale możliwe, że jestem martwy. <laughs> Oczywiście żartuję. HeeDer nigdy nie umiera. Ja tej łódki nawet nie... Ja, ja tego pojazdu nawet nie potrzebuję, ten pojazd potrzebuje mnie. Więc wygląda na to, że dotarliśmy. Foki. S T F U za, zaraz wam rozpierdolę. Fuck.
Here, take a look at this. This here's the dam. It's just up ahead.
No.
Eli's hideout is here, a stone's throw from the apron and nestled in the old hydro plant. But getting there, with that hunter chopper on your ass, next to impossible. Good news is, the Vortigaunt's working his magic on your airboat, so you'll have a little more firepower going forward. I think he's just finishing up now. Go on out.
Nie fair! Ten film jest sponsorowany przez subskrypcję. Jeśli chcecie mnie wesprzeć, naciśnijcie ten przycisk subskrypcji, który się zaczyna od zero złotych. Użyjcie kodu HeeDer, aby dostać zniżkę zero złotych z zero złotych. Genialna oferta. Subskrybujcie w tym momencie.
These nuts in your face.